Bartek zostawił całą kasę i się dziwił, że zarobił tylko tysiąc za Toolshop. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty. Dzisiaj gra ze mną Bartek.
No grałem po raz kolejny, zostałem, wiecie co.
A to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Emergency Hamburg na Robloxiku i ponoć były pewne aktualizacje. Bartek, jak rozumiem, nie jesteś podejrzany o żadne przestępstwo, tak?
Tego co mi wiadomo, to nie.
No gościu, suń dupę, no. Dobra, zrobiliśmy się, że jesteśmy czyści. Pokazaliśmy panu policjantowi, że nie ma sensu nas gonić, ale dzisiaj właśnie pokażemy wam mniej więcej, co zostało dodane, jakieś nowe rzeczy w sklepie do tuningowania na pewno, a jeżeli wy wiecie, co zostało zmienione, to śmiało dajcie znać w komentarzu pod filmem, to się spróbujemy jakoś do tego ustosunkować w najbliższych odcinkach. Oprócz tego, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie śmiało łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem oraz na kanał do Bartka, bo Bartek, co ty robisz teraz na kanale, Bartek, właśnie, opowiedz.
W sumie nic, <laughs> od trzech tygodni filmu nie było.
No i, i dlaczego?
A, cięż, ciężkie sprawy, ciężkie sprawy były do załatwienia.
Tak, ciężkie sprawy. To wymień chociaż jedną.
No.
<laughs>
Pomidor.
O nie! Ja pierdzielę, Bartek, jak siadłeś tutaj, to normalnie ciężko mi się zatrzymać już tym samochodem. Jak się rozpędzimy.
Wiem, gdzie jestem lekki jak piórko.
No, lekki jak piórko, jak stalowe piórko o wadze, a nie będę mówił nawet jakiej.
Piórkowej.
Sporej. Sporej. O właśnie, pisaliście też ostatnio, że tutaj można e, muzykę jakoś wyłączyć, tylko zastanawiam się, gdzie to można zrobić.
Piórkowej.
Czy w settings?
W opcjach.
Volume settings, ok, music volume, bo może tutaj faktycznie to, to zadziała teraz. Bo kiedyś nie było chyba aż takich fajnych możliwości. Ewentualnie nie działało to zawsze, pamiętam, że z tym jakiś problem był. Ale faktycznie nie ma nic.
No nic nie słyszę.
A ty, jak ty nic nie słyszysz? Jak ja wyłączyłem muzykę, ty nic nie słyszysz?
No nie słyszę żadnej muzyki.
A, no dobra. Ty, no to ja jeszcze sobie...
Żartowałem! Ja słyszę.
Ja sobie jeszcze ulepszę ten motocykl przy okazji. Widzicie, Bartek taki huncwot. Se jaja robi po prostu. Rim color? O, też mogę zmienić?
Z widzów zawsze.
Czekajcie. A, bo to takie są jakby podstawowe. Mogę sobie złote dać nawet.
Złoty chłopiec.
A co? A se, a se dam. Złote, stać mnie, to sobie kupię. O, goście leczy w ogóle.
Ja to ja prędzej ciebie leczę.
A gościu, ty się lecz. Ty się leczyć powinieneś, wariacie.
Też masz mało H P. Wow.
Dobra, mamy fulla, wszystko jest gotowe. Właśnie, mieliśmy podjechać tak jeszcze do dealershipa, bo Bartek chciał zobaczyć, czy może kupić jakiś motocykl, ale mi się wydaje, że te motocykle do kupienia były za paywallem.
Do sklepu.
Ewentualnie może jakiś...
No coś mi tam świta, że jeden z właśnie był chyba normalnie do kupienia, ale...
Okej, jeden był normalnie do kupienia. Sprawdźmy to.
No, gratuluję mózgu.
Przecież to ty wyskoczyłeś!
No to ci tak raptownie zatrzymałeś, że, wyskocz-, że wyleciałem przez ten, przez przednią szybę.
Ja normalnie, za przednią szybę. Chłopie, czy ty widziałeś szybę tutaj?
Tak. Tak, no jest taka mała na tym przodzie.
Vellfire R jeden to jest to, co ja mam i on jest Game Pass Required.
Jest na Game Passem, no.
I gdzie on jeszcze jest kolejny?
Można mieć traktor? Ej, kup, kupię sobie traktor.
Game Pass Required tu, tak, tak. Game Pass, Game Pass.
Game Pass.
A to na jaki jest Game Pass na tego Stuttgarta w ogóle? Hmm.
Jakiś płatny.
Hmm. Tutaj jest jeszcze jakiś Game Pass. Ten jaki Game Pass jest potrzebny? A, samochody inne za trzysta. Wolfsburg Classic, a ten? Na Classic Cars dwieście pięćdziesiąt. Dlatego nim wszyscy jeździli teraz.
O, jest! A nie, to jest... A nie ma takim razie żadnego motocykla.
Yy, no podstawowym motocyklem, Bartku, który chyba za darmo otrzymujesz, jest ten B K M tysiąc dwieście Tourer, ale...
Nie, Game Pass Required.
No właśnie, no bo potrzebujesz Game Passa. Nie możesz kupić chyba motocykla bez Game Passa.
Ale gówno.
Widzisz? Traktor nie.
Mogliby dać przynajmniej taki mały, słaby motocykl dla takich zwykłych ziutków, którzy nie, nie opłacają nic.
No, to, to trzeba <laughs> na zachętę, no to trzeba kupować, no co, co ci poradzę, nie?
Tak, tak, taką zachętę, nie? Tak zwaną. No nie, takim razie swoje autko ulepszę ja po prostu.
Ty, Ferdinand Vivo, kurczę, jest jeszcze mój.
Wydam tą kasę.
Ale tu są jakieś fajne, czterysta osiemdziesiąt kaski, ale mój jest lepszy chyba. Te są fajne, ale one wymagają już naprawdę dużo pieniędzy. Drogie fest. Tego mógłbym mieć, o.
To trzeba grać.
Mountley National G T. Dobra, Bartek, musimy trochę kasy zdobyć.
<laughs> No to się źle...
Wiesz, co to znaczy?
Że ja idę na pana leczącego.
Jak leczącego, jak ty... Bartek, zostajesz moim wspólnikiem w zbrodni. W tym momencie.
No i będę cię leczył.
Pa. Dawaj, dawaj, Bartek.
Dobra.
Ty kradniesz, ja cię, ja cię wożę, a później dzielisz się łupem osiem tysięcy dla mnie.
No ale to ostatnie cię zacięło, nie?
osiem tysięcy, Bartek, dla mnie. Ja cię będę woził. Będę twoim kierowcą.
Czyli jestem zgubiony, kumam.
Ta chłopie, na motocyklu.
Ja nie mogę się ruszyć.
Nie możesz się ruszyć, bo żeś, kurczę, staminę całą stracił. Ej, tu leży ktoś powalony chyba w krzaczorach, patrzcie. Bartek, Bartek, szybko! Szybko wsiadaj!
Jestem.
Tu, patrz, po prawej. A nie, to motocykl jest.
Motocykl to jest, co ty?
Dobra, ktoś se pojechał chyba.
Dziadzia.
Ktoś se pojechał.
Nie.
Dobra, jedziemy. Tutaj chyba inne gangusy jakieś, powiem ci. Jeżdżą obok nas.
Nie biorę wszystkich kasy niestety.
To on za nami będzie chciał jechać? Nie, nie jedzie za nami. Dobra, e, dziadzia, proszę cię, gdzie tu jest jakiś automat może? Jakiś automacik sobie okradniesz?
Eee, automat jest...
Tu po prawej, po prawej, po prawej jest.
Nie wiem.
No przecież weź mnie nie denerwuj. Masz znacznik automatu.
Co?
No i Bartek, ty nic nie robisz. Ja szybciej od ciebie ten automat zobaczyłem.
A jest, rzeczywiście.
No powiedz mi, jak to jest?
Ja nic nie robię, a to kradnie.
No ale w trakcie jazdy nic nie robisz tak realnie. To ja jeżdżę, patrzę na mapę jednocześnie, szukam policji.
No bo ty jesteś...
Dawaj, dawaj, okradaj, bo mnie, wiesz...
No ale kto? Kogo to obchodzi?
Ja, ja chcę osiem tysięcy swoje.
Szlak trafi? <laughs> Sorry, zacięło cię.
Ja, ja chcę swoje osiem tysięcy za bycie wspólnikiem w twojej zbrodni.
Aktualnie mam tysiąc siedemset, także nie wiem, jak się z tym podzielimy.
tysiąc siedemset, ale jeszcze ukradłeś teraz rzeczy, przekąski. Dobra, wchodź tutaj.
No jest. Ech, blokujesz mnie.
No chłopco będzie na mnie jeszcze dawał, no nie mogę, nie mogę z niego, nie? Widzowie. Dobra. Ile sek kosztuje, powiem wam, to jest pytanie moje do was.
Uderzasz tam pos...
Ile kosztuje sek?
Nie mam energii, poczekaj.
Ja bym go kupił, ale powiem wam, drogi fest, przecież tysiąc robuxów to jest sześćdziesiąt złotych kosztuje albo siedemdziesiąt. Masakryczna cena. Jak można tyle robuxów wydawać w tej grze? Ile się wydaje w tej grze robuxów?
Zapytaj Flotara.
No ale to on ma darmowe robuxy.
<laughs> Ale tam mam za swoją odznakę, no.
Odznakę? Co?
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 Bo nie zrozumiałem tego, co powiedziałeś, no dlatego ja mówię co.
Taki, ma taki, ma taki symbolek chyba tego z... Tryb, Boże, jak to się tryb nazywa?
No czego? No czekam.
Poczekać jeszcze trochę.
Symbol czego ma Flotar? Zapytam się go jutro.
Blox Fruta. Blox Fruta ma taką swoją grupkę i tam powinien, tam ma płatny ten symbolek. pięć robuxów chyba.
A, chodzi ci o to, że Flotar sprzedaje swoją koszulkę ze swoim wzorem, skąd może czerpać robuxy.
Znaczy nie koszulkę, tylko po prostu ma taki no, odznakę taką. Nie wiem, plakietkę. Coś ten deseń.
No on miał koszulkę, jakieś tego typu rzeczy. Po prostu przedmiot na sprzedaż z logotypem.
No, może. No, no, coś. No, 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 no i widzisz.
To też, to też, dobra. I teraz tak, sprawdźmy sobie tutaj, Bartek.
Doszliśmy w końcu do... W końcu się zrozumieliśmy. Jezus Maria, ciężko z tą dojść do ładu, do składu. Ej, otwarte.
No, Ciężko, Bartek, żebyś wypowiedział choć raz w pełni swoją myśl od razu na początku. To prawda, zgadzamy się, zgadzamy się z tym.
Już powiedziałem. A to, że ty tego nie rozumiesz, no to trzeba użyć mózgu, a nie.
<laughs>
<laughs>
Zabawne, zabawne, okej, okej.
Ale prawdziwe.
Dobre, dobre, Bartek, okej.
<clears throat>
E, wykorzystam kiedyś te twoje słowa przeciwko tobie. W takim razie.
I tak za każdym razem.
Nie znasz dnia ani godziny.
<laughs>
Tak, bo Bartek, ja uwielbiam, jak powiesz jakąś taką głupotkę albo coś i później można ją wykorzystać przeciwko tobie. To jest takie dosyć śmieszne zawsze.
No jakiej głupotkę? Przecież, no, jaką, nie głupotkę, tylko to jest bardzo mądre słowa.
A o jakich słowach mówisz?
No takich, że nie używasz mózgu, dlatego mnie nie rozumiesz, co ja mówię.
Mhm. Nie rozumiem raczej, co masz na myśli, bo rozumiem, co do mnie mówisz.
Czasem, czasem to powątpiewam.
Dobra. No czasem seplenisz, to prawda, więc...
No mam wadę.
Czas, czasem, czasem brzmisz, jakbyś coś memlał w tej buzi, jak do mnie mówisz, ale to wiesz.
Mam wadę. Am...
<laughs>
<laughs> That was she said. <laughs>
Bartku drogi, ogólnie te y, różne kolory tych y, pieniędzy znaczą, że mają inną wartość, nie?
Mam wadę bym.
Te nominały.
Nie, no co ty nie powiesz?
Tak. No dobra, czyli wiesz, tak?
Przecież wiem to. Tak.
To dlaczego najpierw podnosisz te z mniejszą ilością pieniędzy, a później te z większą?
Bo były bliżej. Bo były bliżej.
Okej, czyli zamiast dbać o ilość, yy, dbasz o to, żeby zabierać te, które są najbliżej po prostu.
To ja idę w jakość. Tak, bo wtedy przynajmniej coś, nie wiem.
No, no, no. O!
Ja nie wiem, co chciałem
Wymówki się skończyły, co jest?
<laughs> Znaczy ja wiem, co chciałem powiedzieć, ale nie do końca wiem, jak, jak to ująć w słowach.
Czekaj, bo to jest gość przy jakimś takim samochodzie.
O.
A my to już okradliśmy, nie?
Nie.
A zabrałeś stąd wszystko? Nie, wyskakuj, bierz tę kaskę, która tu jest. Coś jeszcze zostawiłeś tu? W toolshopie?
Nie wiem, sprawdzę. No na górze jest, ale nie wiem, jak to się dostać.
Normalnie, Bartek, no se wskocz tam.
Dobra, to jedź.
Skocz se, zabierz te pieniądze!
Dobra, jedź. Ja nie chcę pieniędzy. Dwa i pół tysiąca, dobra, chcę jednak.
To jeszcze jest coś, jeszcze masz kolejną gotówkę. Bartek zostawił całą kasę i się dziwił, że zarobił tylko tysiąc za toolshop. Przy czym dwa i pół tysiąca leżało na półce i to jest właśnie to, dlaczego Bartek nie podnosi dużych nominałów.
Bo ktoś podjechał. Bo ktoś podjechał, a ty krzyczysz, e, uważaj, ojejku, zaraz nas złapią.
Dobra, a powiedz mi, co to ma do tego, że nie podniosłeś dwóch i pół tysiąca?
Nie mogłem tam skoczyć.
<laughs> O, teraz jakoś wskoczyłeś bez żadnych problemów.
Bo miałem dużo energii. Ale jak się bije piątką, to energię się traci.
Okej. A, do zera.
No.
Czy jak kradłeś inne, mniejsze nominały, typu pięćdziesiąt, sto, to nie myślałeś o tym, żeby po prostu poczekać sekundkę i raz skoczyć i zabrać dwa i pół tysiąca?
Znaczy no, to one... Nie.
Jakoś mi przez tego nie przyszło.
Dobra, czekaj, to teraz tak. Jedziemy do... Tutaj jest chyba złodupiec.
No jest, jest.
Bartek, kupuj dwie bombki. Czemu ty zawsze wysiądziesz, zanim ja cię podwiozę pod konkretne miejsce?
Posuń, posuń, posuń się, posuń się, bo to ten. Raz, dwa, dobra.
Dawaj, dawaj, złodziejuchu. Gdybyś my, ty mnie tak woził, chłopie, motocyklem do kradzieży, to świat byłby...
Ale jestem leniwy. Ja jestem, ja jestem leniwy i czekam na okazję.
Świat byłby piękny.
To łatwy pieniądz.
Dobra.
No jak chcesz, mogę sobie coś pogadać, ja ci pozwalam.
Nie, nie, no wiesz, jak ja bym zaczął kraść, to znając moje szczęście, wtedy policja by zaczęła nas gonić i wtedy nie mógłbym ci robić zawabika. Oho, a tak też jest śmiesznie, jak ty okradasz od razu, a osiem tysięcy i tak do mnie trafi, więc...
A? Pomasz sobie.
Oho. Bo Bartek, bo wtedy kupię, bo wtedy kupię broń.
Będziesz musiał... Powiem tak, będziesz musiał je wydrzeć z moich martwych dłoni.
No to w sumie, w sumie to jak zachęta bardziej ty zabrzmiało.
<laughs>
Jak zachęta ty.
Wiem.
Dobra, na razie nic nie jedzie, Bartek, więc na razie chilluj. Przez chwilę przynajmniej jeszcze. Dobra, idź do drugiego.
No idę, idę.
Jakby tu przyjechała policja, to ja po prostu podjadę do przodu, a ty skoczysz tak, do wody i później wsiądziesz do mnie.
To skaczę do wody.
Z powrotem.
Wiadomo, wiadomo.
Ewentualnie ty, drabinę ci podstawię, ale ja się boję, że i tak spadniesz.
Czemu taka niewiara we mnie jest?
Ej, Jezu, w ogóle jak pięknie!
Co jest?
Ile ty masz rzeczy do kradnięcia tu? Czemu ja nie mam takiego szczęścia, widzowie?
No trochę.
To już chyba z Bartkiem przerabialiśmy, dlaczego ja nie mam takiego szczęścia.
O, złoto! Ja nie mam szczęścia, po raz kolejny powtarzam. Po prostu to jest zbieg okoliczności.
No to są moje umiejętności, że z tobą jeżdżę, to prawda, i że cię policja jeszcze nie zabrała, to, to jest fakt.
Dobra. Ale mówimy o, mówimy przecież teraz o tych, o rzeczach, które dropi, a nie o to, że jeździsz ze mną.
Mówimy o całej kradzieży. Czemu cię policja jeszcze nie dorwała, gangusie, ty jeden?
Nie. Dobra, osiemnaście i pół. osiemnaście i pół kafla.
Uuu, nice. No to już by mi się tak naprawdę więcej należało, bo jeszcze masz parę tysięcy w nie... No to sprzedaj złoto w ogóle.
Ale teraz da się? Jako bandzior?
No tak. Nawet musisz, że tak powiem.
Gold. No to od razu się wszystko sprzedaje, tak? Pierwszym razem. Ja miałem trzy sztabki.
No, jak dałeś do sprzedaży. Sprzedałeś wszystko, tak?
O, poczekaj, zaraz ci powiem.
No pod tabem powinieneś mieć chyba, jak ten koło wyboru.
Powinienem... No właśnie, od razu mi się tele, od razu mi się telefon ten...
Tak, no bo to jest chyba też nowy feature.
Yy.
Tu se sprawdź pod tabem.
Dobra. Mam wszystko sprzedane. Że ciastka i energetyki mogę sprzedać.
To możesz mi już wysłać osiem tysięcy, bo już będziesz do przodu i tak.
Halo? Sz, jestem w tunelu, nie słyszę, co mówi.
Ja cię zaraz sprzedam, Bartek, na policję i będziesz miał zero z tego.
To też.
Ja już dzwonię do znajomego policjanta.
Który jest na poczekalni, powiadasz?
Nie, no to on mi tego... On mi wtedy osiem tysięcy da.
A, no to git.
Ale ty będziesz zamknięty w więzieniu.
Ile w ogóle muszę teraz tą policję gubić? Eee, gdzie ty jest ten Wonder? Nie ma tego?
<laughs> Wonder level. Wonder time.
Nie, w sensie ten czas właśnie, który musi minąć.
No. Nie masz kryminal?
Mam, nie ma tego w ogóle czasu. Mam you will not lose you wanted level because you have illegal items. Mam nielegalny item?
To, to co masz, Bartek? Broń?
A nie, no bo na pewno nie mam. Co ja mam takiego nielegalnego?
Co żeś podniósł i nie sprzedałeś?
Poczekaj.
Masz złoto?
Złota nie mam. Może broń, może jakiś ten mam, no, nożyk.
Zobacz, czy, czy coś masz.
A, chyba bym...
No ale to co, brałeś nożyk?
No właśnie nie mogę, bo teraz mi wyskoczył.
Przecież nie brałeś nożyka.
Właśnie coś mam nielegalnego. No, totalnie nie mam pojęcia, co przecież gold sprzedałem. To jest inter... interesujące w tym momencie.
No, to jest bardzo interesujące.
Kiedy stanie? Oj, oj, oj.
Czekam, Bartek, na to, co masz.
Teraz
Powiedz mi, co masz w ekwipunku?
ja nie mogę teraz na sam... A przecież na, na motocyklu nie zrobię tego, bo mi się odpala telefon.
Jezus Maria, to wysiądź.
A mam ten, maczetę mam, dobra.
Skąd masz maczetę?
Go. Pewnie zyskałem z tego, z kontenerów.
No to czemu nie mówisz?
Bo nie zauważyłem.
A pytałem, czy masz broń. I jej nie sprzedałeś.
Mówię, nie zauważyłem jej.
Czy to jest Lucio, który za nami jeździ?
No takim... Możliwe, że to, jak tak widzę, jak on jeździ. Jezus Maria.
Czy to jakieś randomowe typy, które jeżdżą po prostu, bo mają yy, samochód drogi? Dobra.
Albo po prostu zobaczyli.
Najważniejsze...
O Jezusie.
Wow!
Wow! Co, co chłop zrobił?
Koziołka żeśmy zrobił, fikołka takiego. Oho.
Wow!
Chłop nas tu przyszpilił.
O nie, utknęliśmy. Utknęliśmy i koniec.
Ale dęciak nas tu zrzucił.
Aha. To jest policja nawet.
No teraz trzeba niestety przepchać ten motocykl trochę w jedną stronę.
No to, to, to idziemy na ten, na środek. Spróbujemy go wziąć.
No, tylko czy się da?
No ciężko będzie, bo... A na bok nie da, dobra, poczekaj, może ja ci jakoś pomogę. Nie, ja się na nim spinam.
To gość zrobił. Gość jechał, jechał, jechał. Tylko po to, żeby nas palnąć tu, a on wiedział, że on tu stąd nie wyjedzie, by the way. Taki, takie ściery to powinni banować. I tyle. Oho. Patu i policja nas zaczyna gonić właśnie.
Chyba poszło.
Ja wiedziałem, że będą dymy z Bartkiem.
Poszło?
Tak, dobrze, super. A najgorzej, że teraz ja faktycznie mam policję. A ty już nie masz?
A to może ja... Nie, ja już nie mam. Wiesz co, ja, ja wyskoczę i on, oni się może na mnie skupią.
Nie wyskakuj. Nie wyskakuj nigdzie, Bartek.
Czy zatrzymaj po prostu.
Wyskakiwanie to jest ostateczność. To jest...
Dobra. Chyba i zgubiliśmy.
Wyskakiwanie z pojazdu ostateczność.
Zgubiliśmy ich. Na lajcie.
Dobra, jeszcze tędy, jeszcze spokojnie. Teraz ja muszę uciec z policji. Nie lubię, bo to mandaty za mandaty, kurde.
Jezu, straciłem osiem tysięcy, masakra.
Za prędkość zaczęli mnie gonić. A ty ile dostałeś, Bartek?
Masakra, osiem tysięcy w plecy. A no, siedemnaście tysięcy chyba.
dwadzieścia osiem?
No może koło tego.
I znowu cyknęło mi fotkę.
Ale w dalszym ciągu no, miałbym więcej, nie? Gdyby nie, gdyby nie ty. <laughs>
Gdyby nie ja, Bartek, to by ta policja cię już trzy razy złapała. Od tego zacznijmy.
Tego nie wiesz. Tego nie wiesz.
I byś tak bezpiecznie sobie nie kradł.
<laughs>
Byś nie podjechał z powrotem do tego samego miejsca na pewno.
No właśnie nie krałem bez...
I nie zabrał pieniędzy, których wcześniej ukradłeś.
No Jezu, to, że masz dzisiaj dobry dzień i ci się udało cokolwiek ogarnąć, to już jest stąd, co ty. <clears throat> No schowaj się w moim samochodziku.
<laughs> Szybę ci wybiję zaraz. W samochodzie.
Dobra, dzwonię na policję, nie?
Dzwoń. Dawaj.
Emergency, police.
Emergency, police. Help me.
E, jakiś help me e, his <laughs> his guy e, bro, broken my glass.
Jakiś. O. He's guy, dobra. He is guy broken my glass. Tak?
<laughs> Help me, this guy broken my glass car.
Gość połamał mi okulary, no.
Co jeszcze?
Jezu,
Połamał mi szkło.
Samo... Połamałem mi szkło samochodu. O.
Okej, no, no, no.
Send. No i wysłałem. Masz, masz teraz przerąbane, gościu.
A czekaj, co, co tam było? Jak to, to brzmiało? This guy broken me glass?
Help me ma, my glass car.
My glass car! No, i masz szklany, masz szklany samochód.
Policja. Jest poszukiwany czy nie?
Oho. Nie no, nie jestem poszukiwany, dlaczego miałbym być?
A, no to git.
<laughs> Gościu! Co ty tu robisz? Wypadł. Ej, a patrz, ile policji przyjechało od razu.
Nie mają co robić na tym serwerze ewidentnie policjanci. Ile w ogóle ich tam jest?
Patrz, patrz, trzecia jednostka. Bartek powinien za fejkowe zgłoszenie ee, dostać mandat.
<laughs> Przecież nie, wys...
Powinni zacząć do ciebie strzelać.
Przecież nie wysłałem tego zgłoszenia, nie jestem taki tępy.
A jakoś przyjechali.
Napisałem, a nie, nie wysłałem. No właśnie, nie wiem dlaczego. <laughs> To jest przeznaczenie chyba jakieś.
Przekaz myśli. Bartek niby pisze zgłoszenie, później mówi, że go nie wysyła, a policja przyjeżdża i to trzy jednostki.
<laughs>
Hmm.
To jest jakieś, nie wiem, to jest jakieś przekaz.
Coś mi tu śmierdzi.
<laughs>
Coś mi tu śmiardoli.
Ja się kąpałem. <laughs> Niesamowite.
O nieźle. Dobra, proszę państwa, no tak to wygląda.
<coughs>
O, gość na minus! O, minusik złapał już. E, pan policjant.
No dobrze.
Także w tym odcinku to będzie na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.
Nara.